Wyjechałem z parku Braulio Carrillo w stronę Tortuguero, ale tuż zaraz za parkiem jeszcze, chyba na terenie w ogóle rezerwatu, znajduje się taki mało znany, ukryty wodospad. Zatrzymałem się przy drodze. Miły pan mnie tutaj wpuścił. Zapłaciłem mu trzy tysiące kolonów i mówi, <laughs> że mam iść trzy kilometry pod górę. Chyba zwariował. Jest, e, temperatura jest ok, ale jest mega wilgotno. Się dopiero co przebrałem i już wiem, jak będę wyglądał. Jest błoto, a, mokro, ale mam nadzieję, że to, co zobaczę, będzie tego warte. No to wio, idziemy. Trochę się idzie. Ach, kurczę. Krótko, ale stromo. Do tego ta mega wilgotność takiej w Polsce, słuchajcie, nie ma. Ale chyba już dochodzę. Pierwszy drogowskaz. Katarata. A ja. Cokolwiek to znaczy, katarata, wiadomo. Sky Cataracta. Słyszę już w oddali wodospad, z czego nie widzę. Zobaczymy, czy to taka lokalna perełka, jak to mówią właśnie lokalsi. Ups, a ja myślałem, że to jest tylko jedna katarakta, a tam jest druga.
Żeby wejść, dojść do, żeby dojść do drugiej części tej dolnej wodospadu, trzeba się wrócić. Przejść przez dom gospodarza. Czy mogę iść do wodospadu? Czy nie mogę? Kurki sobie biegają. Taczki. Świnki, proszę, świnki. I znowu pod górę. Ale jeśli czeka mnie podobna atrakcja jak przed chwilą, to warto. Już na pewno nie będzie się tak trzeba wspinać, no nie wiem. Jest! Dolna katarakta. I teraz wam powiem, nie wiem, która lepsza i która ładniejsza. Ocencie sami. No to czas się odświeżyć. Niestety zdjęcia tylko dla wtajemniczonych. Wracam, wracam z wodospadu. Ach, było rzeźko, przyjemnie. Muszę uważać jednak, ponieważ zejście jest trochę gorsze niż podejście. Jest mega ślisko. I wracamy do domu gospodarza. Muszę mu podziękować za to odkrycie. Ale sobie mieszka w takich warunkach. Kurczę. Okej. Gracias, señor. Gracias, bye. Uh. O, jeszcze muszę. Nasze dziewczyny tutaj kasowały bilety. Do widzenia, do widzenia. Mogę przejść?